Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy, o ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie. Bądź na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadaj swoją prawdę jasno i spokojnie. Wysłuchaj innych, nawet tępych i nieświadomych. Oni też mają swoją opowieść. Oni też mają opowieść. Unikaj głośnych i napastliwych. Unikaj głośnych, są udręką ducha. Niech twoje osiągnięcia zarówno jak plany.
Ja strasznie cię witam.
A ja jestem zachwycona, że mogę tutaj być.
No po tak długiej nieobecności, bo miało być tuż, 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 a to się odwlekało ze względu na COVID, prawda, nie wiadomo kiedy będzie, czy będzie. No więc jest, proszę Państwa. Witam cię. Proszę Państwa, patrząc na te obrazy Marioli, to przywołuje mi teatr, bo teatr w tych obrazach, w tym malarstwie to jest taki teatr zaklęty na płótnie. Ale Mariolka, jak popatrzymy na to bliżej, ja nie jestem historykiem sztuki, to są moje własne odczucia, maluje plamą, jak widać. Ta plama komponuje jej ten obraz. I jedne plamy, jak widać, są jasne i są takie lekkie, ale te ciemniejsze plamy są takie bardziej masywne i one się przenikają wzajemnie, tworząc piękną harmonię obrazu. To tyle na temat obrazu. A teraz poprosimy Mariolę, bo przecież już chciałaby mówić. <laughs> Tak, no więc poprosimy Mariolkę, jak do tego doszło, dlaczego maluje, bo na pewno są powody, wiele tych powodów. A ja chciałbym podziękować Marioli za trudne czasy, bowiem w tych trudnych czasach wychodziła nam naprzeciw, zapraszała naszych artystów do Warszawy, no a nasi odwdzięczali się w różny sposób, jak tylko mogli. Najpiękniej, zwykle śpiewem. Mariolko, dla ciebie, jesiennie.
Kochani, ja wam dziękuję, że ze mną jesteście w tym czasie szczególnym. Panie dyrektorze, gdyby można było powiedzieć, że marzenia się spełniają i powodują, że ludzie są szczęśliwi, to pan tym zaproszeniem do piwnicy spowodował, że ja dzisiaj naprawdę nad ziemią się wysoko unoszę.
I słuchajcie, to... A właśnie, muszę pilnować, żeby się nie wzruszyć.
To nie zwijaj tych skrzydeł tak jak w piosence, tylko je rozwij, no.
Że bardzo dziękuję, bo to jest naprawdę zaszczyt. To jest tak...
Miło nam, miło nam, my też jesteśmy wdzięczni.
Żywię się marzeniami, żywię się marzeniami. Rozczarowania żywią się mną.
To jest niesamowity obraz. Słuchajcie, jak pierwszy raz, jak nie pierwszy raz, ale jak przyjechałam do Marioli w zeszłym roku, nie, w tym roku, i ja mówię, słuchaj, ja boję się tego obrazu, jakoś mi wzbudza różne emocje, ale teraz ja po prostu jestem uzależniona.
W tym roku w lipcu.
On po prostu, ja nie mogę przestać o nim myśleć, <laughs> bo to jest dużo, to jest dla mnie kobiety, a trochę harem, tak powiem, tak, trochę to jest takie, on daje takie poczucie, że chce się do niego wracać i myśleć o tym. I myśleć o kobiecie, o różnych kulturach też. I to, nie wiem, ja jego po prostu, ja mówię, że jestem uzależniona od tego obrazu.
Rośnie nam pejzaż za pejzażem, ziemia co chwilę zmienia twarze. Pejzaż zawiły, jak poema, choć, choć, a temat taki zwykły temat. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Rosną budowle na torach, jest tylko jutro, nie ma wczoraj. Wiatr targa wiechy coraz nowe i coraz większa trwa budowa. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Ta rzecz przyciąga jak magnesem, czasem zatęsknisz do pierzyny, ale przepadłeś już z kretesem.
Rzucisz to wszystko dla tej roboty, jak dla dziewczyny pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca, nieobliczalny. Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca. Dezyderata, dezyderata. Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy, o ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie. Bądź na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadaj swoją prawdę jasno i spokojnie. Wysłuchaj innych, nawet tępych i nieświadomych. Oni też mają swoją opowieść. Oni też mają opowieść. Unikaj głośnych i napastliwych, unikaj głośnych, są udręką ducha. Niech twoje osiągnięcia, zarówno jak plany, będą dla ciebie źródłem radości. Bądź ostrożny w interesach, bądź ostrożny w interesach, na świecie bowiem pełno oszustwa. Bądź sobą, zwłaszcza nie udawaj uczucia, ani też nie podchodź cynicznie do miłości, bo ona jest wieczna jak trawa, bo ona jest wieczna.